Z takich oto broni strzelano. Broni, no nie broń, to po prostu harpuny, które były wystrzeliwane ze statku właśnie, nie wiem, w wieloryby, w jakieś inne wielkie ssaki. Potężna rzecz. To kusole te wikingowie. Turystów dzisiaj masakra. A tu mamy popiersie Rolanda Amundsena, który był polarnikiem i poleciał wodosamolotem na ratunek jednemu, też innemu polarnikowi, który się zgubił czy się rozbił. Niestety nie udało mu się dolecieć do tego człowieka, żeby go uratować. Bodajże, z tego co pamiętam, to był Włoch. Jednak on tym wodosamolotem rozbił się i zginął. To była jego ostatnia podróż, ostatnia jego wyprawa. No taki sławny polarnik tutaj. Tutaj znajdujemy się w Muzeum Polarników. Można zobaczyć, jakich narzędzi używano w tamtych czasach. Jakie rzeczy wytwarzano. To oczywiście fajki, takie fajki możecie znaleźć na filmie u Golden Mańka nad Tamizą.
A tu mamy sobie trupka pod szatą. Norwedzy porwali naszego misia Wojtka.
Jakoś po tym <clears throat> muzeum tych polarników mam taki niesmak pozostawiony, dlatego muszę coś dopowiedzieć oczywiście. No to wiadomo, że tak to wyglądało. No to jest to historia tutejszej ludności, tutejszego stylu życia, trybu życia. Przybyli tutaj ludzie z dalekich stron. Przybyli tutaj na sam koniec tego kraju, w te dzikie tereny. W tereny, które właśnie żyły, w których żyły sobie właśnie te piękne zwierzęta. Te piękne zwierzęta, które to był ich dom i czuły się tutaj u siebie, czuły się tutaj wolne. I wpadł człowiek z bronią, harpunami, dzidami i tłukł masowo wieloryby, foki, niedźwiedzie i inne, inne zwierzęta żyjące tutaj. I nie wiem, i takie... No wiem, że tak wygląda życie, że trzeba zabić, żeby zjeść, no wiadomo. Ale to już nie tylko zabijano dla przeżycia, zabijano i osiedlono się tutaj, aby zabijać. Nie osiedlono się tutaj przez przypadek, z wyboru, czy jakie, znaczy nie z wyboru, tylko z jakiejś przyczyny. No i trzeba było sobie poradzić, więc trzeba było zabić, żeby zjeść. Nie, oni się osadzili tutaj, aby zabijać, bo zobaczyli, że tej zwierzyny tutaj naprawdę jest bardzo dużo. Zaczęli zabijać nie tylko, żeby przeżyć, że zaczęli zabijać, żeby tym handlować, żeby zrobić z tego biznes.
Więc to się otworzyła firma. No jak jest wysyp grzybów lub jagód, to wszyscy lecą do lasu, zbierają te jagody, stoją przy drogach i sprzedają. I tak samo tutaj, jak tutaj odkryli to miejsce i zobaczyli, jaka zwierzyna tutaj żyje, to zaczęli to tłuc na masową skalę i handlować futrami, tłuszczem, tranem, mięsem, kośćmi. Wszystko było wtedy przydatne. Żeby zadowolić jakąś panienkę dobrym futrem, to trzeba było z 30 lisów odstrzelić, żeby takie futro jej tam zrobić. No tak strzelam, nie jestem znawcą futer. No ale no tak to wyglądało w różnych regionach świata, w różnych częściach świata. I wyglądało tak tutaj, tylko czy to muzeum, tak dla mnie, czy to jest muzeum, którym ja byłbym dumny? Z historii naszego pochodzenia, z historii tego, że jesteśmy zajebistymi mordercami zwierząt. I to już nie tylko właśnie w formie muszę zabić, żeby przeżyć, tylko muszę zabić, żeby się dorobić, żeby sobie żyć lepiej, bo to modne, bo to fajne, bo to sprawia mi przyjemność. Tak samo w dzisiejszych czasach jest z myśliwymi. No, kłusowników ja nawet nie chcę wymieniać, bo to w ogóle to jest nieakceptowalne dla mnie, ale samych myśliwych, którzy są tacy, którzy przychodzą, bo jest konieczny ostrzał, bo są te masowe odstrzały tych zwierząt. Nie mówię, że jest za dużo, bo nigdy nie było ich za dużo. No może dzików dużo się zawsze rozprzestrzenia, one się bardzo dużo rozprzestrzeniają, tylko chodzi o to, że człowiek zabiera naturalne tereny zwierzyny i ta zwierzyna, jak miała powiedzmy duży obszar lasu i wtedy jej nie było za dużo, bo jak się rozbierzgła się po całym lesie, to nikomu to nie przeszkadzało i ona miała miejsce, czuła się swobodnie, czuła się luźno, wolno, ale jak my zabieramy tereny, jak nie wycinamy lasy, to rozbudowujemy miasta i tak dalej, i tak dalej. Kolejne tereny idą pod wycinkę lasów, aby budować nowe rzeczy, obiekty. No to i ta zwierzyny jest za dużo. Wtedy pchają się do dziki, do miast, wilki sobie chodzą i tak dalej, i tak dalej. I nie ma się co dziwić, zwierzyna jest tu nic niewinna w tym momencie. No ale taki myśliwy, gdy odstrzeliwuje, no bo od koła dostał tam nakaz, że trzeba odstrzelić powiedzmy ileś tam tych dzików, takich starszych i tak dalej, i tak dalej. To jeszcze jestem w stanie zrozumieć, no bo faktycznie no jest to jego robota. No jak nie on, to kto, kto, kto. Ale jak ktoś idzie i wali do zwierzyny, bo sprawia mu to przyjemność, sprawia mu to radochę, albo jedzie sobie na safari, bo jego marzeniem było ustrzelenie słonia, gazeli, antylopy, pumy, lamparta czy lwa, Dla mnie to są chorzy ludzie. Dla mnie to są ludzie, którzy tak jak mordercę, który z premedytacją zabija człowieka, no tak samo tego, co z premedytacją dla zabawy, dla fanu, dla rozrywki zabija zwierzę, powinni być na równo traktowani. To jest takie moje zdanie. No bo jaką przyjemność może sprawiać odbieranie życia innej osobie, nieważne czy to człowiek, czy to zwierzę. Także taka moja mała dywersja do tego muzeum. Nie wiem, czy ja bym był dumny i chodziłbym z dumą i chwalił się, gdyby u mnie na przykład w Nowogardzie było muzeum mordowania. Nie, mordowania to może nie, bo nie było takiej sytuacji, ale na przykład muzeum niszczenia grobów żydowskich i wszystkiego, co żydowskie przez Polaków. To tam oczywiście taka stara historia, ale to nie na tym kanale takie historyczne rzeczy. <clears throat> Rozwalanie pomników, niszczenie grobów z pomników, robili sobie podjazdy do domu i krawężniki, czy tam schody w domu, albo murek wkoło jeziora, który był zrobiony z nagrobków żydowskich. A i nie tylko. Także czy jakby mu otworzyli muzeum <clears throat> niszczenia żydowskich rzeczy, czy ja bym chodził dumny, że mieszkańcy mojego miasta robili takie rzeczy, bym zapraszał do muzeum, zobaczcie, jak to moi ludzie pięknie robili. Czy to jest takie, czy to jest dumne? Nie wiem, czy to jest dumne. <clears throat> Historia oczywiście tych polarników jest tutaj potężna, to oni tutaj rozsławili się z tym wszystkim, ale czy pokazywanie, jak się dzidą zabija fokę, to jest takie w dzisiejszych czasach coś, z czego można, czy to jest chwalebne? Nie, no to jest historia, jest to muzeum moim zdaniem historii polarnictwa. No raczej tak to jest, no raczej tak to jest. No takie mam, dziwne mam takie odczucie. Nie wiem, jak wy tam widzicie. Czy wy widzicie to normalnie, czy wy <clears throat> sądzicie, że to jest normalne, czy też macie takie delikatnie mieszane uczucia jak ja? Oczywiście to było to muzeum fajne, ja naprawdę byłem zadowolony, że tam poszedłem, że mogłem zobaczyć to, jak to wszystko wyglądało. Naprawdę te oryginalne narzędzia, bronie i to wszystko. To coś pięknego, zobaczyć kawał historii, bo lubię historię, dobrze wiecie? Ale też w jakimś tam stopniu, w jakimś tam procencie gdzieś taki mały niesmaczek pozostał u mnie. No nic, to wszystko z mojej strony. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Na razie, cześć.